Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Ania Tworzy. Dzisiaj przychodzę do Was z zapowiadanym już filmem na temat zdjęć. Jeżeli nie jesteście pewni, jak zdjęcia mniejszych formatów wywoływać, jak wywoływać też klasyczne zdjęcia, nie macie swoich ulubionych stron, nie wiecie, jak wklejać je do albumów, albo po prostu jesteście ciekawi, jak to wygląda u mnie, to zapraszam serdecznie na film. W tym filmie dowiecie się, jak ja wywołuję swoje zdjęcia, jak wklejam je do albumów, czego używam i jakie są moje ulubione sposoby, żeby zdjęcia w różnych formatach wywoływać. Tak jak widzicie, tutaj znajduje się wiele, wiele rzeczy, których używam do wywoływania zdjęć. Pokażę Wam również takie sposoby domowe, jak na przykład domowa drukarka do zdjęć czy aparat instax i sposoby dla osób nieposiadających takiego sprzętu, które też są naprawdę bardzo fajne, niedrogie i szybkie. Na początek chciałabym wspomnieć Wam też troszkę na temat zdjęć samych w sobie i rodzajów papierów, na jakich możemy te zdjęcia wywoływać. Więc jeżeli nie jesteście pewni, jaki papier użyć, kiedy wywołujecie zdjęcia do danego projektu, to też myślę, ten film się Wam przyda. Zacznijmy może od takich klasycznych zdjęć. Dla mnie klasyczne zdjęcia to te formatów 10 na 15, czyli takie, i 9 na 13, czyli te. Tutaj chciałabym poruszyć rodzaje papieru fotograficznego, które możemy spotkać właśnie w miejscach do wywoływania zdjęć. Ja najczęściej zdjęcia wywołuję przez EmpikFoto lub PhotoJoker. Jeżeli jesteście ciekawi tego, jakich zdjęć użyć w którym albumie, no to zapraszam na tą krótką prezentację. Zacznijmy może od papieru błyszczącego, który jest tutaj dobrze widoczny i myślę, że na pierwszy rzut oka już widzicie, który papier jest papierem błyszczącym. Jest to oczywiście ten, w którym nawet moja lampka się odbija, to jest papier matowy. Papier błyszczący, jego znakiem rozpoznawczym jest przede wszystkim charakterystyczny połysk, który jest tutaj widoczny. On pięknie podkreśla barwę zdjęć, stają się one przez to takie żywe i wyraźne. Jego dodatkowym atutem jest też to, że ma świetne nasycenie kolorów, ale także głębokość czerni. Tak jak widzicie, tutaj te kolory są naprawdę pięknie oddane. Niestety jest on podatny na zarysowania i widoczność odcisków palców, więc jeżeli oglądamy zdjęcie w taki sposób, że trzymamy je o tak, no to te odciski palców nam tutaj zostaną. Jest świetnym wyborem, kiedy projekt live na przykład prowadzicie. Jest on po prostu wtedy idealny, dlatego że chowamy zdjęcie za koszulkę, za folię, która ochrania nam taką fotografię. Ja bardzo lubię wywoływać swoje zdjęcia z ramką dookoła. Tutaj mam akurat białą ramkę, ale można te ramki wywoływać też w kolorach lub czarne. Ja najczęściej wywołuję właśnie z białą. Tu jest zdjęcie wywołane w tym samym formacie, na tym samym błyszczącym papierze, ale nie ma już tutaj tej białej ramki dookoła. Te zdjęcia wywołałam w EmpikFoto.
Papier matowy to taki drugi rodzaj papieru. On posiada bardziej nieregularną, chropowatą i taką drobnoziarnistą strukturę, która jest tutaj świetnie widoczna, w szczególności pod światło. Zobaczcie, jak łatwo porównać te dwa zdjęcia, jaka jest różnica. Z tego względu sprawdza się świetnie w wszelkiego rodzaju fotoksiążkach i naszych albumach skrapowych, dlatego że te zdjęcia się nam wtedy tak szybko nie niszczą. Mamy wtedy też pewność, że zdjęcia na przykład w książeczkach nie skleją się ze sobą, bo mają matową powierzchnię i nie powstają na nich przez to takie zarysowania i zniszczenia. Dużo bardziej wytrzymałe są takie zdjęcia. Tak jak widzicie, to są takie dwa podstawowe rodzaje. Jest też papier jedwabisty. Ja akurat go nie używam, ale taki papier istnieje. Jest on dość zbliżony do papieru matowego, ale ma jeszcze mocniejszą tą taką drobnoziarnistą strukturę. Oczywiście, kiedy wybieramy papier fotograficzny, musimy zwrócić uwagę na przeznaczenie tego, gdzie chcemy danego zdjęcia użyć. Najbardziej klasyczną wielkością zdjęć są zdjęcia 10 na 15. I niewiele osób wie o tym, że te zdjęcia tak naprawdę mają wymiar 4 na 6 cali, czyli 10,16 cm na 15,24 cm. Takiej wielkości zdjęcia świetnie prezentują się w dużych albumach, takich o wielkości 20 na 20 cm czy prostokątnych, moich ulubionych 21 na 18 cm. I takiej wielkości zdjęcia są też najczęściej używane w Project Life, dlatego że koszulki, które możemy kupić, występują właśnie w rozmiarach 6 na 4 cale, czyli dla nas jest to zdjęcie 10 na 15 cm. To są dokładnie te dwa zdjęcia. W Project Life też często spotkamy koszulki o wielkości 3 na 4 cale, czyli połówki takiego zdjęcia 10 na 15 i te zdjęcia również Wam omówię i pokażę, jak ja wywołuję takie mniejsze zdjęcia, które czasami spędzają sen z powiek, jak takie zdjęcie można wywołać. Drugą najbardziej popularną wielkością zdjęć są zdjęcia 9 na 13 cm. Te mniejsze zdjęcia z powodzeniem możemy używać w albumach o wymiarach takich 16,5 na 16,5 cm. W większych albumach troszkę się te zdjęcia gubią. I to są właśnie takie zdjęcia 9 na 13 cm. I tak jak możecie się domyślić, to również jest tak naprawdę wymiar podany w calach. To jest 3,5 cale na 5 cali. To są takie zdjęcia nasze 9 na 13 cm.
Są oczywiście również takie zdjęcia wielkości 13 na 18 cm, czyli 5 na 7 cali, czy jeszcze większe 15 na 21 cm, czyli 6 na 8 cali. Również bez problemu takie zdjęcia możemy sobie wywołać. Te klasycznej wielkości zdjęcia z powodzeniem wywołamy na stronie EmpikFoto, 9print czy PhotoJoker i kosztują nawet od 19 groszy za sztukę, w szczególności kiedy zamawiamy ich większą ilość. Linki do moich ulubionych stron, gdzie ja wywołuję zdjęcia, znajdziecie w opisie do tego filmu. No a co z tymi nieszczęsnymi, mniejszymi formatami zdjęć? To właśnie o nich chciałabym tutaj troszkę więcej powiedzieć, bo coraz bardziej popularne stają się zdjęcia typu Instax czy Polaroid, a także zdjęcia 3 na 4 cale, czyli po prostu połówki zdjęcia 10 na 15. Wiele osób rezygnuje z ich użycia ze względu na brak wiedzy, jak takie zdjęcia można łatwo wywołać. Ja pokażę Wam mój ulubiony sposób na wywoływanie takich małych zdjęć. Zacznijmy może od strony 9print i te zdjęcia, które tutaj widzicie, właśnie na niej wywołałam. Marzy Wam się, żeby posiadać zdjęcia jak z aparatu Instax, ale nie macie aparatu Instax, czy właśnie aparatu Polaroid. Na tej stronie możecie sobie takie zdjęcia wywołać. To są zdjęcia a la Polaroid, to jest na papierze matowym. Widzicie, w ogóle się nie błyszczy, a to jest na papierze błyszczącym. To jest zdjęcie typu Polaroid. Świetnie się prezentuje w albumach, przychodzi nam już z białą ramką dookoła i tutaj oczywiście bez problemu możemy sobie coś napisać, na przykład pisakiem do podpisywania płyt CD, tak żeby się nam nic tutaj nie rozmazało. Myślę, że takie zdjęcia w albumach też świetnie się prezentują. A jeżeli wolicie mniejszą wersję, no to są właśnie zdjęcia takie typu Instax. I one są również wywołane na tej stronie 9print. Tak jak widzicie, kolorystyka jest przepiękna tych zdjęć, świetnie się prezentują. Mamy miejsce na opis i do malutkiego albumu takie zdjęcie z powodzeniem możemy sobie wkleić. Tak naprawdę możemy je podkleić na matę, na zdjęcie dowolną i tworzy nam się naprawdę bardzo klimatyczny mały albumik. Ja osobiście bardzo lubię takie zdjęcia w małych formatach. Ich dokładne wymiary napiszę Wam tutaj na ekranie. Na stronie 9print możecie również wywoływać zdjęcia w klasycznych rozmiarach czy zdjęcia kwadratowe z ramką, bez ramki, błyszczące, matowe, w pełni dowolne. Jeżeli jesteście ciekawi, jakie rodzaje tych zdjęć możecie wywołać, no to oczywiście w opisie do filmu znajdziecie linka do tej strony.
Kolejnym sposobem na małe zdjęcia jest drukarka lub aparat Instax. To jest typowa drukarka do wywoływania małych zdjęć. Ja mam drukarkę Canon Selphy CP1300, tak jak widzicie w kolorze różowym. Ona jest tutaj w ten sposób obsługiwana. Tu otwieramy, wkładamy sobie kasetkę, w której znajdują się wkłady. I taka drukarka z poziomu albo komputera, albo telefonu i aplikacji w telefonie, co jest naprawdę świetne, zdjęcia nam wywołuje. I wywołuje tutaj zdjęcia duże, 6 na 4 cale, czyli 10 na 15 cm. Zdjęcia małe, kolaże, zdjęcia typu Instax, takie a la fotobudka, przeróżne. Zobaczcie, ja mam tutaj wywołane właśnie na tej drukarce takie malutkie zdjęcia. Czy takie całe paseczki jak z fotobudki. Tak jak widzicie, to jest papier Canon. Naprawdę świetnie się prezentują te zdjęcia, są super jakości. Możecie tworzyć przeróżne kolaże, dodawać podpisy. No, drukarka niestety nie należy do najtańszych, kosztuje w okolicy 500 zł. Wkłady do niej również musicie sobie osobno dokupić, ale jest naprawdę bardzo fajna, ja jestem z niej bardzo zadowolona. Uważam to za jeden z moich lepszych zakupów, w szczególności jeżeli tych zdjęć drukujecie naprawdę dużo. Kolejnym sposobem na od razu posiadanie zdjęcia jest aparat Instax. A ja mam tutaj aparat Instax Mini 9. Tak on się prezentuje. Myślę, że jest już dość dobrze znany. Taki aparat Instax jest dość popularny, czyli po prostu mamy aparat, do niego są wkłady i z takiego aparatu możemy sobie od razu zrobić zdjęcie. Ono nam tutaj na górze wyskoczy i to jest takie malutkie zdjęcie wielkości dosłownie karty kredytowej, no ale to zdjęcie mamy od razu i też się naprawdę fajnie prezentuje i jest świetną pamiątką. Oczywiście, jeżeli chodzi o taki sprzęt, to nie jest on najtańszy i też jeżeli ktoś, powiedzmy, dopiero zaczyna swoją przygodę ze scrapbookingiem, czy nawet z prowadzeniem Project Life, czy wywoływaniem zdjęć ogólnie, no to nie potrzebuje takiego sprzętu, bo korzystając ze strony EmpikFoto, czy PhotoJoker, czy nawet z tych takich maszyn, które dostępne są w Rossmannie, możecie wywołać zdjęcia w małych formatach. I ja już Wam pokazuję, jakie ja zdjęcia wywołuję właśnie w takich małych formatach. Jeżeli mówimy o małym formacie, to mam tutaj na myśli te <laughs> nieszczęsne zdjęcia 3 na 4 cale. 3 na 4 cale, czyli po prostu 7,5 na 10 cm, a dokładnie 7,62 na 10,16. I zobaczcie, wywołuję sobie w ten sposób takie zdjęcia, pion i poziom.
Mamy po prostu zdjęcie 10 na 15 przedzielone na pół. Tworzę kolaż w darmowym programie Canva i w ten sposób takie zdjęcia wywołuję. Następnie wystarczy przeciąć i mamy dwa małe zdjęcia od razu wywołane. To jest bardzo szybki, bardzo prosty sposób, każdy sobie z nim poradzi, tego jestem na 100% pewna. Płacicie tak jak za wywołanie jednego zdjęcia formatu 10 na 15. Możecie wywoływać zarówno na papierze matowym, na papierze błyszczącym i posiadacie w końcu swoje wymarzone małe zdjęcia 3 na 4 cale, czyli 7,5 na 10 cm. Więc teraz zapraszam Was na darmowy tutorial, jak dokładnie w programie darmowym Canva takie zdjęcia przygotować. Tak jak widzicie, Canva to po prostu strona internetowa. Zakładamy sobie konto, możemy zalogować się przez Facebooka, przez maila i tutaj możemy tworzyć dowolne grafiki. Taka, która ma wymiar idealny 6 na 4 cale, czyli jak duże zdjęcie 10 na 15 cm, to po prostu bon podarunkowy. Tak jak widzicie, jest tutaj napisane 6 na 4 cale. Otwieram sobie taki bon prezentowy, bon podarunkowy i otwieram nowy projekt. Następnie, tak jak widzicie, mamy tutaj krok po kroku wytłumaczone, co należy zrobić, żeby tego programu Canva używać, więc bez problemu każdy sobie z jego obsługą poradzi. Tworzyć potrzebny mi tutaj kolaż, przechodzę do elementów, następnie w siatkach wybieram przedzielenie po prostu tej strony na pół, tego projektu na pół. I tutaj macie dostępne zdjęcia, które są po prostu w programie Canva. Ja na nich będę pracować tutaj, żeby Wam pokazać, jak to działa, ale oczywiście własne zdjęcia również możecie sobie przesłać. Tak jak widzicie, klikamy sobie na zdjęcie, pojawia się ono na ekranie i następnie możemy dopasować to zdjęcie, czy chcemy je w pionie, czy chcemy w poziomie i ono samo komponuje się do tego przedzielenia na stronie. Widzicie, tutaj możemy wywołać zarówno zdjęcia pionowe, jak i zdjęcia poziome. Możemy też przesuwać tak, żeby w odpowiednim stopniu zdjęcie dopasować do naszej strony.
I jeszcze raz wybieram elementy, siatki, rozdzielam stronę i teraz zobaczcie, dwa zdjęcia pionowe. Po prostu wrzucam, dopasowuję i tak naprawdę już mam ten mój mini kolaż gotowy. W programie Canva możemy naprawdę te zdjęcia w przeróżny sposób przerabiać, dopasowywać, zmieniać kolorystykę, docinać, przesuwać. Program jest bardzo prosty w obsłudze. Ja wszystkie moje grafiki, które widzicie, czy to na moim kanale, czy na grupie na Facebooku, właśnie w tym programie przerabiam. Kiedy już mamy gotowy projekt, wystarczy go zapisać i tutaj warto zaznaczyć, żeby takie zdjęcie ściągać w formacie JPG. Wtedy bez problemu na stronie EmpikFoto zdjęcie w formacie JPG wgramy i wywołamy. Tak jak widzieliście, strona Canva jest naprawdę bardzo prosta. Każdy jest w stanie bez problemu ją obsłużyć. Ja już przygotowałam sobie tutaj moje dwa małe zdjęcia i album, który też ostatnio mogliście zobaczyć na kanale. Jest on właśnie przeznaczony na takie małe zdjęcia, więc mam nadzieję, że ten film i ten album przekonają Was do używania takich małych zdjęć. Pozwolę sobie powiedzieć jeszcze dosłownie dwa słowa na temat wklejania zdjęć do albumów. Jeżeli chcecie wkleić Wasze zdjęcia i mieć pewność, że nie zostaną one uszkodzone i zniszczone, nie używajcie do tego celu kleju. Świetnie sprawdzą się wklejki. Wklejki, które możecie kupić w Actionie, w punktach do wywoływania zdjęć, w supermarkecie Auchan, na portalu Allegro i kosztują dosłownie kilka złotych. Są to wklejki przeznaczone do zdjęć. Mamy tutaj po prostu takie elementy, które wyciągamy. One działają na zasadzie taśmy dwustronnej. O, z tej strony będzie może łatwiej. Pokażę Wam, jak takie wklejki się używa. Wkleimy sobie po prostu te dwa zdjęcia do albumu. Te zdjęcia są dość małe, więc takie 4 wklejki na takie zdjęcie bez problemu nam wystarczą. Urywam sobie po prostu 4 takie wklejki. Żeby mieć pewność, możemy sobie nawet piątą dołożyć na środek zdjęcia. Są one dwustronnie klejące. Ściągam warstwę ochronną i po prostu przyklejam sobie w rogach naszego zdjęcia.
Wklejki są już wklejone. Wezmę sobie tutaj mój mini albumik. On jest właśnie przeznaczony na takie malutkie zdjęcia. I akurat tu w ostatniej kieszeni mam dwie maty na zdjęcia. Jedną pionową, drugą poziomą. Skorzystam sobie też ze szpikulca, żeby łatwiej było mi ściągnąć warstwę ochronną z taśmy. I po prostu wklejam sobie tu nasze zdjęcie. U mnie jest to podwójna ramka dookoła. Ja bardzo lubię robić podwójną ramkę dookoła. I zdjęcie w pionie. Tak prezentują się te malutkie zdjęcia po wklejeniu. Według mnie mają swój urok. Ja bardzo lubię takie zdjęcia w albumach. Bardzo fajnie się prezentują. No i będą fajne wspomnienia. Jeszcze są pięknie dopasowane kolorystyką do tej kolekcji. To już wszystko, co przygotowałam dla Was w tym filmie. Mam nadzieję, że okaże się on być dla Was pomocny. Jeżeli macie jakieś pytania, no to śmiało zadawajcie je w komentarzach. Oczywiście zapraszam Was też do mojej grupy na Facebooku Tworzymy z Ania Tworzy. Tam tydzień temu odbył się ponadgodzinny live na temat wklejania zdjęć właśnie do albumu, więc jeżeli macie ochotę go obejrzeć, no to serdecznie zapraszam. A teraz już bardzo dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych filmach.